Z Ukrainy do Polski trafili w innym czasie i okolicznościach. On długo przed wojną, by tu studiować, ona zaraz po jej wybuchu. Razem postanowili połączyć siły i w Jeleniej Górze założyć fundację, której zadaniem jest pomoc i integracja polsko-ukraińska. Krzysztof Borys.
Чудом об'явили, що подається потяг, і він їхав через моє місто, там змінився маршрут.
To był cud. Na stacji pojawił się pociąg.
І я просто в нього запригнула, сказала, що вже не хотіла нікого брати, бо були вже повні вагони.
To był chyba ostatni, jaki opuścił Charków przed blokadą, a mnie udało się przedostać do rodzinnego miasta, skąd zabrałam rodzinę i uciekliśmy do Polski.
Просто якось залізла туди, доїхала до свого міста.
Tak, tuż po rosyjskiej agresji na Ukrainie i przyjeździe do Jeleniej Góry przed naszą kamerą mówiła Daryna Melnyk. Wówczas wraz z rodziną sama potrzebowała pomocy. Dziś ją oferuje, prowadząc Fundację Początek.
Wiwatom i gratulacjom nie było końca.
Założyłam dużo problemów, takich problemów też społecznych, dlatego założyliśmy fundację, aby pomagać tym osobom, nie tylko osobom pochodzenia ukraińskiego albo Białorusinom, ale też osobom, które urodziły się w Polsce, tak, czyli Polakom. Dlatego realizujemy nasze projekty, które będą łączyć te różne narodowości.
Fundację tworzy także Mikołaj Bakhur. Mieszka w Polsce od dziesięciu lat. Od dwa tysiące siedemnastego roku w Kotlinie Jeleniogórskiej prowadził działania pomocowe i tworzył stronę internetową skierowaną do swoich rodaków.
Помочь Украине в этот
To on jako jeden z pierwszych komentował dla Faktów wydarzenia tuż po wybuchu wojny i dziękował Polakom za pomoc.
Co teraz się dzieje, po prostu ze wszystkich zakątków każdy chce wspierać, każdy, każdy chce pomóc.
Od ośmiu miesięcy Fundacja Początek organizuje warsztaty i spotkania, integruje Polaków i Ukraińców, a dla dzieci z Ukrainy prowadzi choćby lekcje języka polskiego.
Zajmowałem się integracją polsko-ukraińską jeszcze przed kowidem, przed wojną, kiedy jeszcze przyjechałem właśnie tutaj na studia i bardzo mi zależało na tym, żeby pokazać lokalnym mieszkańcom, że Ukraińcy są fajni ludzie, a Ukraińcom pokazać, że Polacy wspaniali ludzie i możemy znaleźć wiele spójnych tematów i zbudować mosty.
Do tej pory Fundacja Początek zrealizowała osiem projektów, w których udział wzięło blisko trzysta osób. Jelenia Góra, Krzysztof Borys.
A więcej na ten temat powiemy w głównym wydaniu Faktów.